Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Maciek dwa trzy zero dwa i jesteśmy znowu w Minecraft Solo, tak. I jak mówiłem, że, że będę tutaj troszkę budował, to znaczy, że tutaj troszkę zbuduję, no to że tutaj troszkę tego pobuduję, a więc tutaj pobudowałem nawet troszkę, no można powiedzieć, że za dużo. No tutaj wyrównałem ten teren, zrobiłem tak, tak. Już nawet mam pomysł, co tutaj by mogło być. To bardzo fajne. Bardzo fajny pomysł tam mam, ale najpierw zajmiemy się tym oto domkiem. Kumacie, nie? Yy, parę się tam osób pytało, kiedy Minecraft, nie? No to macie Minecrafta, jak chcieliście, nie? No to... Mm, uwaga, czekajcie. Ja byłem w tamtym domku, moim starym. I chyba zabrałem wszystko stamtąd. Chyba. A, żebym ja wiedział. Yy, chyba tak, zebrałem wszystko i... Dobra. Co ja chciałem? O właśnie, szkło zrobiłem, bo tam po piasek byłem. Też chyba mówiłem, że to zrobię. Yy, a więc zaczynamy budować. Czekajcie, bo ja zapomniałem już moją wizję. Czekajcie, nie? Mm, aha, tu będzie... Czekajcie. Muszę tak... Troszkę to zapomniałem, naprawdę. A nie, dobra. Już chyba mam. Okej. Bierzemy szkło. I... Chciałem tu, tu. Tu już chyba nie. Tutaj i... Bo tutaj chciałem szkło. Chciałem jeszcze gdzieś? Coś jeszcze nie wiem, chyba nie chciałem. Czekajcie, wezmę te deski. Mamy stack i jeszcze te dziewięć, to trochę z tego narobię. Okej. Okay. Jak ja tutaj chciałem des, deska, deska, deska. W ogóle dam sobie to razem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Też. I tak, aha, dobra, nie do końca, nie do końca. Tutaj nie, tutaj będzie co innego. Będzie właśnie to.
I tutaj też tak. Czekajcie, na dwa, na, no na razie na dwa. To piętro nie wiem na ile będzie, na trzy, na cztery. Czekajcie, już jest na raz, dwa, trzy. No to będzie jeszcze jedno chyba. Czekajcie, czy to w ogóle ładnie wygląda na razie. No tak, czekajcie, żebym nie spadł. Na razie okej. Ja tak przynajmniej myślę. Potem wy ocenicie, czy ładny ten domek, czy nie. Dobra, już mi się skończyło. Okej. Hmm. Hmm. Jakby to M P z Minecrafta powiedział. Hmm. Tak. Tutaj. Nie wiem, czy tutaj na razie, ale... O, i nie wiem, czy na T T kłaść teraz. Nie, może jeszcze nie. Będzie tak po... Dobry pomysł, albo nie wiem. No, widzicie, nie umiem się zdecydować coś. Mm, mhm. A jakby to wyglądało? To by wyglądało chyba fajnie. Muszę tam dorobić. Chyba że jeszcze tutaj bym okna wa... Ej, dobry pomysł. Jeszcze co ja chciałem wziąć? Ja nic nie chciałem wziąć. Albo nie, dirta do podsadzania wezmę. Akurat dużo tego mamy. Potem się to oczywiście zniszczy. A to niech będzie. Tak miało. No nie, nie, nie. No i zmarnowałem sobie szkło. Niech będzie. No tak, dirtem. Deski. Już będzie koniec desek. Dobrze, że mamy jeszcze stack. Żeby tylko nam starczyło. Żeby tylko nam starczyło. Nie mam żadnej zbroi. Ale to nie aż tak ważne, to znaczy ważne, bo... Ale jak będzie już się noc zbliżać, to to się po prostu położę. I jeszcze jedno piętro. Jeszcze... Znaczy jakie piętro? Jeszcze jeden klocek. Okej. Tam będzie jeszcze okno, zdecydowałem.
Muszę tych desek więcej narobić. Okej. Zdecydowałem, że tu też będą dwa piętra, a nie ten jedno. Okej. Tu. O i czekajcie, teraz tak. Bo to będą tutaj takie dwa wejścia. I tutaj będzie jeszcze te dwa okna. Okej. No ja myślę, że okej. Będę dawał tutaj chyba szyby, a nie... Czekajcie, jak to jest? Nie, szkło, nie szyby. Te, teraz nie odróżniam trochę. Nie będę dawał tych cienkich, tylko te. Nie wiem dlaczego, bo tamte cienkie są lepsze, ale będę dawał te. Może powiecie, a głupia decyzja, ale ja myślę, że chyba tutaj będę dawał te, te grubsze. To myślę, że tutaj już możemy dać, no i zmarnowałem przez przypadek szkło. A mogę już się położyć? Mogę. No to śpimy, będzie rano. Będziemy dalej budować. Dobra, a poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Dobrze, już jestem, bo sprawdzałem, ile mi się nagrywa. Teraz, teraz, no właśnie, tutaj będą drzwi, nie wiem, czy już je postawić. Może niech już będą postawione, ale ja chcę coś do jedzenia. Mam tylko jedno jabłko. Ej, nawet dużo mi to dało. Może bym jakieś drzewo zniszczył, to wtedy albo posadzę drzewa. Najlepiej to. Najlepiej to i ono będzie tu. Tu. Potem sobie zetnę. Tu. O, mam pom... Albo nie, nie mamy tutaj wody przy sobie. Tam dalej jest to. Tam dalej nie będzie mi się chciało chodzić, a chociaż tu jest.
A to za chwilę zrobię. Nie. Teraz lepiej. Skupmy się na budowie. Ale ja potrafię dużo z- zmienić zdanie. Nie wiem. Na odcinkach tak mama, w życiu to nie. Cały czas tak zdania nie zmieniam. To okej, teraz tutaj będzie... Tutaj chyba nie będzie szyb. Myślę, że... Nie, tu będzie to. Jedno. Nawet dwa. I tutaj teraz będzie szyba. Zrobię tutaj też od razu to, żeby potem się nie pomylić. Będą dwa T. Nie wiem, czy teraz dać to drewno tutaj i szkło, czy tutaj będzie... Źle zrobiłem chyba. Ja nie mogę. Źle zrobiłem. Co to będzie chyba większe. Oj, dobra, zrobię inaczej. Nie, to po co ja to niszczyłem? No właśnie. A, fail. Przepraszam, tu chciałem, żeby było tak o... O, tutaj będzie... To już to od razu stawiam. Okej, to... Wiesz co, chyba widzimy się po przerwie. Dobrze, ja już jestem i zrobiłem tutaj to wszystko. I... A wy nadal zgadujcie, od jakiego ja youtubera ja to ściągnąłem. Nie jest tak... Nie jest ani trochę podobny, tak przód ma podobny do tego, co pewien youtuber robił. No i tutaj też w tym ra- w takim razie źle zrobiłem. No patrz, tutaj też tego nie poprawiłem już. Okej. To zniszczę i tam jeszcze poprawię. Mówcie, czy na razie dobrze idzie, czy na razie fajny jest ten domek, czy wam się podoba. Czy może coś muszę tutaj jeszcze dodać, czy... ale mi się na razie podoba. Czekajcie.
A, y, sprawdzałem, ile mi się nagrywa. Kiedy mówię czekajcie, to chyba wtedy mm, myślicie, że sprawdzam, ile mi się nagrywa. Okej, myślę, że tutaj teraz będzie szkło. Dobra, dobry pomysł. Okej, tutaj będzie. Dobra, okej, będzie tutaj szkło. Tutaj też. Bo chcę zachować tutaj, żeby była symetrię, chcę zachować. Żeby była. I teraz niszczę. Buduję dwa. Hmm. Tak, buduję dwa. To też tak muszę zrobić. Nie, czekaj, co ja tu muszę zrobić? Aha, takie coś. Pewnie myślicie, że od razu bym lepiej mógł to zrobić. Mógł, przepraszam. Yy, a jakoś nie wiem, jak to zrobić. No wiem. To najpierw się zajmę jedną stroną, a potem drugą. Czyli zajmę się najpierw tą stroną. Dobra, jedziemy z tym. Okej, okay, przepraszam was, że tak, że nie mówię prawie, ale tak skupiam się na budowie. Przecież tu nie ma się aż tak nad czym skupiać. Ym, teraz tutaj muszę wejść. To podsadzę się po prostu. Łopata. Nie wiem, czy tutaj takie okienko walnąć. Chyba będzie nawet fajnie, jak takie okienko tutaj będzie. Ale już jestem głodny. Przecież ja zginę. No nie mam nic. Czekajcie. Sorry, że tak często to sprawdzam, ale właśnie dobrze, że w tym momencie sprawdziłem, bo już jest koniec. Już jest koniec i będziemy kończyć ten odcinek, a więc jeśli nie subskrybujecie kanału, no to subnijcie, dajcie lajka, napiszcie jakiś komentarz. I ja chyba biorę się za nagrywanie odcinka na kanał Maciek Bomba, tam też zajrzyjcie. No to nara. No i krawat. Pół.